Królewiec był od lat żelazną pięścią Putina wymierzoną w Europę, ale dziś stał się najbardziej wrażliwą, najbardziej odsłoniętą raną Kremla. Zachód umiejętnie wykorzystuje słabość Moskwy. Polska i Litwa przyspieszyły swoją operację mającą na celu uduszenie Królewca. Drogi są zamknięte, linie kolejowe zablokowane. Szlak morski znajduje się teraz w niebezpieczeństwie uwięzienia przez nagłą decyzję. To dyplomatyczne uduszenie osiągnęło swój szczyt wraz z groźbą ze strony Warszawy, która równa się otwartemu wypowiedzeniu wojny. 11 grudnia polski generał oświadczył, że spali wszystko w promieniu 300 kilometrów, jeśli będzie to konieczne. To wyzwanie rzucone przez polskiego generała Moskwie uderzyło Putina jak policzek. Teraz przemienia Królewiec z zagrożenia w bezbronnego zakładnika. Ta presja wywołuje wewnętrzny upadek, który pokazuje, że obietnica ochrony ze strony Moskwy zawiodła. Rosjanie tam mieszkający doskonale wiedzą, że nadszedł koniec, a ludność Królewca określa własny los, nie czekając na Kreml. Wraz ze wzrostem bezrobocia, braku bezpieczeństwa i korupcji rozpoczął się paniczny eksodus. Według danych z badania socjologicznego, co najmniej 1 na 5 dorosłych mieszkających w regionie ma członka rodziny lub krewnego, który opuścił region i obrał drogę migracji. Podczas gdy oficjalne dane Rosstat nie pokazują spadku liczby ludności netto, napływy migracyjne częściowo kompensują odpływy. Niezależne badania i studia akademickie podkreślają wysoką tendencję do opuszczania regionu wśród wykształconego segmentu społeczeństwa. Biorąc pod uwagę pewne szacunki i podejrzenia manipulacji, uważa się, że między 50 a 150 tysięcy ludzi mogło wyemigrować lub na stałe opuścić obwód między 2022 a 2025 rokiem. Skrzydło kremlowskie jednak ignoruje migrację w regionie, ukrywając dane. Patrząc na profil tego eksodusu, jasne jest, że segment, którego Rosja najbardziej potrzebuje, opuszcza kraj. Osoby migrujące to generalnie wysoko wykształceni młodzi ludzie z sektorów informatycznych i przemysłowych. Polska, Litwa i Niemcy są najbardziej atrakcyjnymi destynacjami. Dla tych, którzy pozostają, sytuacja maluje jeszcze bardziej desperacki obraz. Według RBC liczba bezrobotnych wzrosła o zdumiewające 21,7% od początku roku. Przed inwazją na Ukrainę życie w Królewcu toczyło się w zupełnie innym tempie niż w reszcie Rosji. Ludzie żyli swoim codziennym życiem bliżej norm zachodnioeuropejskich. Logistyka przebiegała płynnie, ciężarówki poruszały się bez utykania na granicach, a pociągi kursowały swobodnie. Dla lokalnej ludności Litwa nie była tylko sąsiednim krajem, była źródłem przystępnych cenowo artykułów spożywczych, lepszej opieki zdrowotnej i oknem na zachód. Jednak po inwazji na Ukrainę sankcje Unii Europejskiej, NATO i litewskie ograniczenia tranzytu pogrążyły Królewiec w logistycznym szoku, bezprecedensowym od upadku Związku Radzieckiego. Ten logistyczny cios przeciął żywotne arterie Królewca, wywołując efekt domina.
Najpierw zniknęła droga, kolej stanęła. Odpowiedź Moskwy była głośna i teatralna. Groźby, potępienia, ostrzeżenia. Ale ten incydent ujawnił głębszą prawdę. Rosja zbudowała system zależny od korytarzy, których nie mogła kontrolować w strategicznym regionie.
Jedyną nadzieją Moskwy były szlaki zaopatrzenia drogą morską. Innymi słowy, dostawy były realizowane z Sankt Petersburga do portów Królewca. Jednak ta obietnica morskiego szlaku zderzyła się z surową geopolityczną rzeczywistością. Koszty transportu morskiego poszybowały w górę, a czasy dostaw podwoiły się. Kolejki promowe wydłużyły się z powodu niedoboru statków. Niektórzy kierowcy ciężarówek zgłaszali, że musieli czekać w portach ponad 2 miesiące. Porty zwolniły, a fabryki stanęły w obliczu niedoborów materiałów, ponieważ są zależne od europejskich komponentów. Główni producenci samochodów i motocykli w regionie, Avor i Bolt Motors, wstrzymali produkcję z dnia na dzień. Prawie połowa pojazdów należących do ponad 1000 firm transportowych doświadcza niedoboru ładunków. Ten problem bezpośrednio dotyka od 15 tysiąca do 18 tysiąca pracowników. To znak upadku przemysłu Królewca. To, co czyni tę sytuację jeszcze bardziej krytyczną, to geopolityczne przekształcenie samego Morza Bałtyckiego. Wraz z przystąpieniem Finlandii i Szwecji do NATO, Morze Bałtyckie faktycznie stało się jeziorem NATO. Królewiec stał się strukturalnie wrażliwą placówką wojskową, otoczoną ze wszystkich stron przez członków NATO. Litwa wyraźnie stwierdziła możliwość wstrzymania tranzytu przez Królewiec w celu zapewnienia bezpieczeństwa w połączeniu z groźbami wojskowymi ze strony Polski. Oznacza to, że nawet szlak morski mógłby zostać natychmiast zamknięty. Oświadczenia polskiego generała Jarosława Grodzińskiego, byłego dowódcy Europejskiego Korpusu, są najwyraźniejszym i najbardziej obciążającym dowodem tego rozpadu. Generał wysłał Rosji wyraźny sygnał. Możemy tam pójść i powinieneś to wziąć pod uwagę. Grodziński poszedł jeszcze dalej, mówiąc, że jeśli będziemy zmuszeni to zrobić, spalimy wszystko w promieniu 300 km i podpalimy wszystko w promieniu 900 km. Armia niemiecka rozpoczęła rozmieszczanie w obszarach blisko granicy Królewca. W ramach polskiej operacji Tarcza Wschodnia fakt, że niemieccy żołnierze będą kopać rowy, kłaść druty kolczaste i wznosić zapory przeciwczołgowe w tym regionie, jest konkretnym i niezaprzeczalnym dowodem na to, że obszar ten jest potencjalnym polem bitwy. Rosyjscy planiści wojskowi są tego świadomi.
Potajemnie przyznają, że w jakimkolwiek poważnym konflikcie z NATO Królewiec zostałby odcięty w ciągu kilku dni i wkrótce stał się militarnie nieznaczący. Lotniska i obiekty rakietowe mogłyby wyrządzić znaczące szkody w pierwszych godzinach kryzysu, ale żadne nie przetrwałoby przedłużającego się konfliktu. Geografia jest nieubłagana.
Odległy region może demonstrować siłę, ale nie może tej siły utrzymać. Co więcej, Rosja została wcześniej zmuszona do wycofania swoich jednostek wojskowych z regionu. Były dwa powody stojące za tym wycofaniem. Po pierwsze, wspieranie swojej armii, której zasoby są wyczerpywane w trwającej wojnie przeciwko Ukrainie. Po drugie, konieczność ustanowienia nowych jednostek wzdłuż nowej granicy fińskiej po przystąpieniu Finlandii do NATO. Ta sytuacja pokazuje, że Królewiec nie jest już priorytetem wojskowym, ale raczej oznaką słabości Moskwy zmuszonej do wstrzymania swoich zasobów w obliczu rozszerzających się frontów. Najdziwniejsza i być może najbardziej niszczycielska zmiana w Królewcu nie nastąpiła w wskaźnikach ekonomicznych ani w działaniach wojskowych, ale w duchu miasta. Ta zmiana była murem wplecionym w umysły znacznie głębiej niż puste półki na rynku. Kreml zaczął obawiać się o swoje życie, że ten strategiczny kawałek ziemi na wybrzeżu Morza Bałtyckiego, geograficznie w Europie, również dryfował tam mentalnie. Dla Moskwy Królewiec nie był już tylko placówką, ale także potencjalnym ogniskiem zdrady. Kreml uderza żelazną pięścią w momencie, gdy wykryje jakąkolwiek wskazówkę separatyzmu. Królewiec został poddany intensywniejszej blokadzie wywiadowczej niż reszta Rosji. Władze zaczęły przedstawiać reakcję społeczeństwa na trudności ekonomiczne nie jako racjonalne niezadowolenie, ale jako grę prowadzoną przez polski lub niemiecki wywiad. Mieszkaniec Królewca pytający, dlaczego cement jest tak drogi, został natychmiast oznaczony jako część operacji destabilizacyjnej Zachodu. Mechanizm denuncjacji przypominający erę sowiecką został uruchomiony. Stworzono klimat strachu, w którym sąsiedzi oskarżali się nawzajem o prozachodnie rozmowy, a lokalne media zostały całkowicie uciszone. Propaganda kremlowska przedstawiała Królewiec jako heroiczną rosyjską fortecę pośrodku morza NATO. Więcej baterii S-400, więcej pocisków Iskander i więcej ćwiczeń wojskowych. Moskwa wierzyła, że uzbrojenie regionu sprawi, iż ludzie poczują się bezpiecznie. Ale rzeczywistość dla ludzi Królewca była zupełnie inna. Lokalna ludność nie postrzegała Polaków czy Litwinów wokół siebie jako wrogów. Byli sąsiadami. Odwiedzali ich na weekendowe zakupy. Prawdziwym strachem ludzi nie był atak NATO, ale to, że Moskwa ich wykorzystuje. Ludzie Królewca zdali sobie sprawę, że są pionkami w wielkiej geopolitycznej grze Moskwy, umieszczonymi na stole bez ich zgody. Kreml wykorzystywał region do grożenia Europie, ale to ludzie Królewca płacili cenę za tę groźbę. Najbardziej ironicznym i tragicznym aspektem było to, że Moskwa wywierała tak dużą presję, aby zapobiec separatyzmowi, że faktycznie stworzyła urazę, która wcześniej nie istniała. Ludzie stali się chłodni wobec ojczyzny, nie z powodu wpływu Europy, ale z powodu obojętności i presji Moskwy.
Ludzie zaczęli myśleć, że to nie polski wywiad nas prowokuje, to rachunki, które nam wysyłacie i zamki na bramach granicznych. Im mocniej Kreml zaciskał uchwyty na regionie, tym bardziej tracił ludzi emocjonalnie. Obecny kryzys Królewca jest nie tylko wynikiem obecnej geopolityki, ale także sceną głębokiego dramatu historycznego, kiedy te ziemie zostały podbite przez Armię Czerwoną w 1945 roku.
Königsberg, dom Immanuela Kanta i wieków niemieckiej tożsamości, faktycznie zniknął. To kulturowe wymazanie przekształciło region w sztuczną sowiecką prowincję graniczną, niezdolną do ustanowienia organicznego połączenia ze swoją przeszłością. Dziś Królewiec jest zawieszony między dwoma światami: geograficznie europejski, politycznie rosyjski i historycznie uwięziony między niemieckimi tożsamościami. Jeśli Rosja osłabnie z powodu wojny na Ukrainie i sankcji, przyszłość regionu pogrąży się w całkowitej niepewności. W miarę jak subsydia Moskwy i wsparcie wojskowe maleją, lokalna ludność, zwłaszcza młody i zeuropeizowany segment, prawdopodobnie zacznie kwestionować, dlaczego ich region powinien pozostać związany z lądem stałym pogrążającym się w izolacji i autorytarnym upadku. Ta sytuacja pokazuje, że ostatnie słowo Putina w sprawie Królewca zostało obalone. To miejsce, które mogłoby być najbardziej kosmopolitycznym zakątkiem Rosji, zostało zamiast tego przekształcone w jej najbardziej oblężony zakątek. Strategia Zachodu polegająca na ekonomicznym uduszeniu i militarnym okrążeniu odnosi sukces tam, gdzie ambicje Putina na Bałtyku najostrzej zderzają się z rzeczywistością. Królewiec jest punktem, w którym ambicje Putina zderzają się najbardziej druzgocąco z rzeczywistością. Trudności ekonomiczne, próżnia wojskowa oraz cicha panika i ucieczka ludności definitywnie dowodzą, że strategia Zachodu mająca na celu uduszenie tej izolowanej twierdzy działa. Ostatnia imperialna placówka Europy jest teraz na skraju upadku. Niegdyś postrzegany jako nieprzenikniona twierdza, ten odległy region stał się uwięzionym sierocińcem wojskowym pod logistycznym uduszeniem i wojskową presją NATO. Ten kryzys obwieszcza światu, że kremlowskie bezpieczeństwo bałtyckie zniknęło i że cenę wojny płacą najbardziej europejscy Rosjanie. Jakie są więc twoje przemyślenia w tej sprawie? Proszę, podziel się swoimi myślami w komentarzach. Aby być na bieżąco z nowymi filmami, proszę zasubskrybuj nasz kanał i nie zapomnij włączyć powiadomień. Dziękujemy za wybranie nas.